Szpinak i ser to dla mnie połączenie idealne. Sprawdza się również w omlecie. Tym razem omlet z dodatkiem sera koziego, ale fajnie będzie też pasował inny ser, na przykład żółty lub feta. Listę składników i opis przygotowania znajdziecie na talerzpokus.tv. Do miski wbijam jajka. Dodaję sól i bardzo dobrze ubijam. Ja robię to ręcznie, ale dla ułatwienia można użyć miksera. Ubite jajka wylewam na patelnię, na której rozpuściłam masło. Jest gorące. Niestety nie miałam, ale najlepsze byłoby masło klarowane. Teraz przykrywam pokrywką i smażę omleta do momentu, aż się lekko zarumieni. W tym czasie kroję cienkie plasterki sera, tym razem koziego. Na połowie omleta układam kozi ser i szpinak. Składam go na pół. Przykrywam pokrywką i smażę jeszcze kilka minut. Podaję oczywiście na gorąco. A po inne sprawdzone przepisy zapraszam Was na talerzpokus.tv.